Oto pierwsza pozycja. Gramy tą pozycję czarnymi i pytanie jest, czy jesteśmy w stanie to zremisować. Pierwszy ruch gramy oczywiście królem w tą stronę, tak, no bo tutaj widzimy, że biały król stoi bardziej na zewnątrz, tak? My nie możemy wejść na tą kratkę. Tutaj wiadomo też król blokuje nas i tutaj będziemy spychani. I teraz w jaki sposób to się dzieje? Król czarny podchodzi tutaj i teraz zabiera nam możliwość pójścia tutaj na te kratki, musimy się wycofać. Teraz to jest najważniejszy moment, ponieważ od tego, gdzie się wycofamy, zależy, czy będziemy w stanie tą pozycję zremisować. No i tutaj też z poprzedniego odcinka już myślę, że wiesz, czym jest opozycja skośna, czyli takie ustawienie i dzięki temu uzyskujemy remis. Dlaczego? Ponieważ ten król, wiadomo, będzie szedł po pionka i go zbije i nie jesteśmy w stanie już tego pionka ochronić. Gdybyśmy próbowali chronić, no to wiadomo, byśmy sobie zagrali pewnie w ten sposób, ale zobacz, że tutaj biały król nas w końcu ustawi w ten sposób, że nie mamy możliwości ruszenia się nigdzie poza tą kratką, bicie i wtedy ustawiamy to. Więc tutaj też byśmy dali radę jeszcze ustawić opozycję, natomiast lepiej jest to po prostu od razu pokazać przeciwnikowi, czyli tutaj w tym momencie już ustawiamy opozycję, dochodząc do zbicia piona, dochodzimy do tej pozycji co przed chwilą, czyli mamy opozycję, no i to jest remis. Jeżeli nie wierzysz, to pokażę, ten pionek musi pójść. No i teraz król może mu pomagać, ale nie jest w stanie nas zmusić do tego, żebyśmy stanęli inaczej niż tutaj królem naprzeciwko piona. Kiedy król wychodzi w którąś stronę naprzeciwko króla, pionek idzie do przodu, wchodzimy przed pionka, no i król, chcąc go bronić, staje tutaj i mamy remis. Kolejna pozycja na temat opozycji. Białe rozpoczynają w ten sposób, ustawiają króla naprzeciwko króla, łapią opozycję i teraz jeżeli czarny król przemieściłby się na tą kratkę, biały bije pionka z opozycją już, no i jest w stanie tą pozycję wygrać, tak? Czyli w ten sposób sobie idzie, łapie znowu opozycję, spycha czarnego króla i ten pionek sobie wędruje i stawiamy hetmana. Natomiast czarne miały tutaj możliwość zagrania czegoś innego, czyli król się po prostu cofa i teraz w przypadku, kiedy biały bije tego pionka, czarny wchodzi na opozycję. Jeżeli byśmy zagrali w ten sposób, łapiemy tutaj białymi opozycję w tym miejscu. Czarny król przesuwa się w prawo. No i teraz znowu, jeżeli zbijemy pionka, czarny król łapie opozycję. Jak przesuniemy się w prawo, no to król pójdzie sobie tutaj. No i teraz musimy w końcu kiedyś tego pionka zbić i czarny łapie opozycję. No i to jest znowu remis. W ten sposób, tak? Zawsze tutaj trzeba pamiętać o tym, że król musi ustawić się w tym momencie naprzeciwko piona. Nigdy obok, bo tutaj biały złapie opozycję i wtedy dojdziemy do tego ustawienia, ruch czarnych i trzeba będzie tym królem wyjść. Król podchodzi, nie pozwala wrócić. No i w następnym ruchu białe budują hetmana. Kolejna bardzo ciekawa pozycja. Pytanie, czy białe, które są na posunięciu, są w stanie tą pozycję wygrać. Zobaczmy sobie na razie prosty manewr, kiedy biały król idzie po czarnego pionka, zbija go. Czy czarne są w stanie coś zrobić? Król tu, król tu, król tu, król tu, król tu, król tu, tak, bo nie może nigdzie indziej. Biały król tutaj nie pozwala. Bicie. I czarny król staje naprzeciwko króla, czyli mamy taką opozycję, gdzie biały król też nie ma opcji ruszenia w lewą stronę, tak? Jest zablokowany przez bandę. No i teraz jedyny ruch królem to tutaj. I teraz można podejść pod pionka, no bo wtedy pionek musi pójść do przodu i wracamy i jest remis. Albo można po prostu też zagrać królem tu. No i albo białe grają tu, albo chodzimy królem w tą i z powrotem, tak? Do przodu, do tyłu. Więc to jest remis. Natomiast w pierwszym ruchu białe mogły zachować się lepiej, czyli podejść w stronę czarnego króla. I jakie są plusy tego posunięcia? Chodzi o to, że w tamtym momencie, kiedy król poszedł na D6, czarny król poszedł na C4. Teraz nie ma takiej opcji. Jedyna kratka no to jest B4, tak? Albo ewentualnie D3, co też nic nie daje. Zobaczmy sobie, co się dzieje po B4. Tu, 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 tu. I tak jak w tamtym momencie był ruch czarnych i król stanął naprzeciwko, złapał opozycję, tak teraz jest ruch białych. Król idzie tu, no i teraz najlepsze, co może zrobić król, no to tylko podejść do piona, ale ten pionek mu ucieka i w następnym posunięciu zamienia się w hetmana, no i wiadomo, matowanie hetmanem, prosta sprawa. Więc bardzo kluczowe jest, żeby w takich pozycjach przyjrzeć się i zobacz, że nieważne, czy ten król poszedłby po tego pionka tą ścieżką, czy poszedłby tą ścieżką, zawsze mu to zabierze tyle samo posunięć, a dzięki temu, że przesunął się w stronę tego króla, to zabrał jedno posunięcie czarnemu królowi, jedno tempo, które później okazało się kluczowe, tak? Ponieważ dochodzimy do tej pozycji, gdzie albo tutaj był ruch czarnych i czarny król stawał na C7 i jest remis, albo jest ruch białych, tak? I biały król wychodzi z tej pułapki w narożniku i pionek może dojść. Więc to jest bardzo kluczowe, żeby w takich pozycjach myśleć też o tym, żeby przeszkadzać przeciwnemu królowi i później mieć to tempo, ten czas, żeby zbić pionka i doprowadzić własnego. To kolejna pozycja. Białe zaczynają. I pytanie jest, czy umiałbyś wygrać tę pozycję, grając białymi i zaczynając. Masz tutaj do wyboru kilka opcji na start. Możesz pójść tą ścieżką do piona, możesz pójść tą, ewentualnie pójść pionem. I teraz, która z tych ścieżek jest najlepsza i dlaczego? Próbując odpowiedzieć na to pytanie, warto sobie po prostu wziąć pod uwagę to, że czarny król będzie szedł prawdopodobnie tędy, czyli w stronę tego pionka naszego i przy okazji tego pionka czarnego na D5. I teraz, czy któraś z tych opcji jest w stanie wygrać? No bo też trzeba uważać, żeby ewentualnie tego nie przegrać, tak? W przypadku takiego posunięcia, gdybyśmy teraz zaczęli zabierać się do tego pionka, to zobacz, że czarny król podchodzi tutaj i taką pozycję już analizowaliśmy w jednym z poprzednich odcinków. Czarny król staje tutaj i nagle to ty jesteś w gorszej pozycji i przegrałeś tą partię. Więc tutaj trzeba być bardzo ostrożny. I co w tej pozycji zrobić? No, bezpieczniejsze już jest coś takiego, tak? Teraz czarny król może po prostu iść w stronę tego pionka. I teraz załóżmy, że ty idziesz tutaj, on podchodzi do tego, ty myślisz sobie, podejdę tutaj, ale on dalej tutaj się czai. No i zobacz, że teraz ty czarnym, że ty musisz zbić tego pionka, no bo nie możesz się cofnąć, tak? Nie możesz królem pójść ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj. Zostały ci dwie kratki plus zbicie. Wiadomo, że bijesz i remis, tak? Więc ta opcja też nie jest satysfakcjonująca dla białych. I teraz, jak już się pewnie domyślasz, spróbujmy pójść tędy. Król na F4, król czarnych tutaj na B3 w stronę własnego pionka. No i teraz zobacz, czy my możemy tutaj podejść. No oczywiste jest to, że jakby czarny król chciał pójść tutaj, no to my idziemy pionem o 2, zbijamy i wygrywamy, więc czarny tak nie zagra. Zagrają czarny królem tutaj po ruchu król E5, król C4. No i teraz co w tej pozycji zagrać?
Wiadomo, odejście królem gdzieś tutaj raczej nas nie satysfakcjonuje. Tutaj tracimy piona, ale tutaj pionek jest broniony. I zauważ, że teraz mamy to, co w tej pierwszej ścieżce, tylko sytuacja jest odwrócona. To my tutaj zbijamy i to my tą pozycję wygrywamy, tak? No bo król tu, król tu, król tu. No i możemy sobie zagrać tutaj i doprowadzamy piona, tak? I wygraliśmy tą pozycję, więc zobacz, jak kluczowe jest, żeby w takiej pozycji chwilę się zastanowić i policzyć sobie te kilka ścieżek, tak? To wcale nie jest dużo liczenia. Masz powiedzmy trzy ścieżki. Jedna, jak widziałeś, przegrywała, jedna remisowała, jedna wygrywała, więc można męczyć się całą partię, dojść do takiej pozycji i to jest tak kluczowy moment, który decyduje o tym, czy ty przegrywasz, remisujesz, czy wygrywasz. Dlatego warto uczyć się końcówek i dlatego tworzę dla ciebie te pozycje i te odcinki.